Krzysztof Stanowski przegrał w sądzie pierwszej instancji z Jasiem Kapelą, ma zapłacić zadośćuczynienie i przeprosić. Nowy regulamin Fame i olbrzymie kary za obrażanie sędziego, a jeden z zawodników ma odjęty punkt jeszcze przed galą. Boxdel zdradził, kogo zobaczymy na pierwszych aferkach, a Krzysztof Rozpara został zapytany o rozprawy. Lexy poinformowała, że spotykała się z Sylwestrem Wardęgą, a ten miał być w niej zakochany. Pojawiła się również odpowiedź drugiej strony. Zacznijmy od tytułowego tematu, czyli Jaś Kapela poinformował, że wygrał w sądzie z Krzysztofem Stanowskim, a dziennikarz odniósł się do tej informacji. Procesy sądowe są zdecydowanie obecnie normą również w internecie, a przyczyny ich potrafią być również często zdecydowanie, nazwijmy to, niepriorytetowe dla oceniania przez sąd. Ostatecznie jednak ze strony wielu twórców pojawia się coraz większa wiedza i ewentualna kalkulacja sposobu wypowiedzi i ułożonych słów, żeby finalnie nie być na przegranej pozycji w sporze sądowym. Idealnym przykładem sytuacji, gdzie jedna strona używa mocniejszych słów, a druga czuje, że przekroczona została granica i próbuje uzyskać zadośćuczynienie, jest pozew Jasia Kapeli w stronę Krzysztofa Stanowskiego. W skrócie, dziennikarz mocnym wpisem określił stan Jasia w czasie programu Hejt Park jeszcze na kanale sportowym, a Jaś uznał, że domaga się publicznych przeprosin i pięćdziesięciu tysięcy złotych zadośćuczynienia. Żeby oczywiście było ciekawiej, to Jaś Kapela nie jest przykładem merytorycznej wymiany zdań za każdym razem, co mogliśmy zobaczyć, jak zarówno słownie, jak i fizycznie atakował swoich przeciwników na chociażby konferencjach Prime. Natomiast w tej sytuacji uznał, że wpis Krzysztofa Stanowskiego jest powodem do pozwu. Jednak cała sytuacja rozgrywa się na przestrzeni pięciu lat, więc przypominając, ponad cztery lata temu na kanale sportowym w formacie transmisji na żywo pojawił się Jaś Kapela. Jest to obecnie piąta najpopularniejsza transmisja w historii tego kanału i wygenerowała ponad siedem milionów wyświetleń. Przebiegu nie będę wam tutaj przypominał, po prostu Krzysztof Stanowski w opinii większości komentujących pokonał merytorycznie Jasia, co też patrząc z perspektywy odbiorców nie było trudne, a finalnie jednak rozpoznawalność Kapeli stała się zdecydowanie większa.
Tak.
Za sześćset złotych naprawdę mój czas się skończył.
Słuchaj, jak chcesz opowiedzieć, jak chcesz opowiedzieć o dochodzie gwarantowanym, to ci stówę dorzucę.
<laughs> Dobra, dawaj.
A mów, mów, mówiłeś, że nie jesteś materialistą i że dla pieniędzy tego wszystkiego nie robisz.
Ale dla szczytnej idei dochodu gwarantowanego.
Natomiast temat powrócił dwa lata później, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to Krzysztof Stanowski mocnym wpisem uderzył Sławomira Sierakowskiego, który został określony mianem redakcyjnego kolegi Jasia Kapeli. Tutaj cytując: słuchaj no patafianie, mnie nietrzeźwość na wizji daje miliony lajków, o czym ty w ogóle piszesz? Który program masz na myśli? Który program prowadziłem w stanie nietrzeźwości? Ten z twoim redakcyjnym kolegą z krytyki Jasiem Kapelą, kiedy był odurzony narkotykami? No i Jaś Kapela odpowiedział wtedy, że nie był odurzony narkotykami, będąc w programie Krzysztofa Stanowskiego. Takie stwierdzenie narusza jego dobra osobiste, dodając: proszę usunąć ten wpis i przeprosić. No i taka propozycja załatwienia sprawy ze strony Jasia Kapeli nie została zaakceptowana przez Krzysztofa Stanowskiego. No i temat powrócił prawie rok później, w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy Kapela poinformował: wczoraj poszedł pozew dla Krzysztofa Stanowskiego. Myślicie, że uda mu się w sądzie udowodnić, że jestem małym chujem i skrzywdzonym popaprańcem, a w Hejt Parku byłem odurzony narkotykami?
czy jednak przeprosi. Ponownie o tym temacie zrobiło się cicho na ponad rok i wczoraj wrócił za sprawą komunikatu Kapeli o treści. Nie byłem na w Hejt Parku i Krzysztof Stanowski musi usunąć fragmenty swojego wpisu oraz mnie przeprosić za pisanie takich kłamstw, a także zapłacić zadośćuczynienie dwadzieścia tysięcy złotych. Orzekł dziś sąd, wyrok nie jest prawomocny, ale jest prawdziwy i słuszny, więc dziękuję. Wyrok ten jest nieprawomocny, więc Krzysztof Stanowski może złożyć apelację, natomiast na jego Twitterze pojawiła się odpowiedź na pytanie: przegrałeś z Kapelą o treści. Rzeczywiście nie dysponowałem wynikami badań toksykologicznych z tego dnia. Zmieniamy teraz temat, ponieważ Federacja Fame wprowadziła zasadę nie wolno obrażać sędziego, a zawodnik dostał ujemny punkt przed walką. Kontrowersje wokół sędziowania gal Federacji Fame były ostatnio tak naprawdę głównym tematem, który sprawiał, że emocje po wydarzeniu nie opadały przez minimum kilka dni. Za wszystko finalnie obrywał sędzia główny Piotr Jarosz, który w swojej obronie przekonywał, że zasady, które są ustalane pod dane pojedynki, często nie są zapamiętane przez zawodników i dobrze interpretowane. Finalnie mieliśmy mocną wymianę zdań z epitetami ze strony Don Diego po przegranym finale z Denisem Labrygą. W tym przypadku Mateusz Kubiszyn twierdził, że sędzia popełnił błąd, który odebrał mu zwycięstwo. Następnie zapowiedziano przedstawienie zasad pojedynku przed kolejną galą, żeby widzowie obstawiający mieli wgląd, jak to ma wyglądać w każdym przypadku. No i wczoraj na kanale sportowym pojawiła się transmisja. Jest więc to zapis, który będzie dowodem dla sędziego Piotra Jarosza, że każdemu zawodnikowi wytłumaczył zasady pojedynku. No i zacznijmy od ciekawej sprawy, czyli że zmienia się jedno. Nie wolno teraz obrażać sędziego. Co więcej, kara, jaka została ustalona, jest naprawdę duża.
Jest zapis, że takie ubliżanie sędziom, czy, czy w mediach, czy gdzieś tam e, może zakończyć się, czy kończy się jakąś karą e, umowną, tam chyba dwadzieścia procent jest i nie mniej niż pięćdziesiąt tysięcy, to jest bardzo dużo pieniędzy.
Kara w wysokości dwudziestu procent wypłaty, ale nie mniej niż pięćdziesiąt tysięcy jest dość ciekawa, szczególnie w przypadku osób, które nie są największymi twórcami i według przekazów nie zarabiają tak dużo.
Dostałeś y, powyżej stu koła czy poniżej stu koła? To chyba tam widełki.
Po, poniżej, ale, ale, ale tak minimalnie.
Okej, ale to są zbliżone kwoty z budowlanki z trzech miesięcy?
Jak jest dobry, jak na przykład dobry metr, jak dobry, dobry miesiąc, no to takie same, no.
Dobry miesiąc, no. No. No to to z budowlanki to, to, to dobra kasa.
Mordo, na budowlance idzie dobrze zarobić, stary.
Sędzia Jarosz poinformował, że powodem tych zmian jest po prostu dążenie do nieprzekraczania pewnych granic i możliwej krytyki, ale z zachowaniem kultury. W przypadku jednak zawodników jak Sequento obrażanie w emocjach sędziego może więc wiązać się z utratą ponad połowy wynagrodzenia. To jednak nie koniec rzeczy przedstawianych jako nowości i jako kary, ponieważ dwadzieścia procent z wypłaty może również zawodnik stracić za faul, który zakończy dany pojedynek. Sędzia Jarosz zaznaczył jednak, że to nie jest jego pomysł, ustali go natomiast organizatorzy.
Zawsze uwzględniany, bo tam jest napisane, że za każdy faul yy, i przez ten faul, jeżeli skończy się walka, czy na przykład, nie wiem, uderzycie kogoś z głowy, ugryziecie, to są faule już na tyle mocne, że to jest pewnie dyskwalifikacja, ale tam też jest zawarte, że za faul na przykład typu przypadkowe kopnięcie w krocze, w boksie, przypadkowy cios w krocze i niemożliwość waszego przeciwnika na przykład wa- walczyć dalej, no to nawet jak będzie walka no contest, to w tym zapisie jest napisane, że yy, tracicie dwadzieścia procent z wypłaty.
Celem takiego zapisu w kontrakcie jest wyeliminowanie osób, które z premedytacją popełniają takie faule lub dopuszczają się skrajnie dziwnych fauli. Cała odprawa sędziowska trwa trzy godziny, więc być może pojawiło się więcej różnych ciekawych informacji. Natomiast zdecydowanie ciekawa jest również decyzja w przypadku Matrixa. Ponieważ wczoraj na profilu Fame pojawiła się informacja dotycząca przeciwnika Alana Kwiecińskiego i tutaj cytując, Matrix został ukarany odjęciem jednego punktu za brak wstawienia się na odprawę sędziowską. Pod tym wpisem pojawiło się sporo osób zaskoczonych taką decyzją wraz z komentarzami w stylu X D, natomiast profil Fame odpowiedział, nie jesteśmy odpowiedzialni za punkty oraz to zasady znane i obowiązujące wobec każdego zawodnika zgodnie z regulaminem walki i umowami. Zostajemy nadal wokół tematu dzisiejszej gali Fame, ale przejdźmy teraz do wczorajszej transmisji Boxdela, informacji o aferkach czy wypowiedzi Krzysztofa Rozpary. Wczoraj na kanale Boxdela odbyła się dwugodzinna transmisja zatytułowana Piekielny Hotel, która obecnie nie znajduje się już na kanale Michała, prawdopodobnie z powodu jednej sytuacji, kiedy pracująca w hotelu kobieta zwróciła uwagę stolikowi, nazwijmy to Bungie, a tak dokładnie to Tuszolowi, żeby ograniczył wulgaryzmy. W rezultacie przebywający obok z transmisją Boxdel pokazał na transmisji wizerunek i pojawił się komunikat w stylu braku chęci do po prostu tego, żeby był rozpowszechniany. Czy w tym przypadku transmisja musiała być usunięta z punktu prawnego, tego wam nie powiem. Natomiast Boxdel po tej sytuacji przekazał informację widzom, że zapis transmisji w takim razie zniknie z kanału. Ogólnie jednak na samym streamie nie działo się nic przełomowego, oprócz rozmów z zawodnikami w hotelu przed galą oraz typowego kontentu I R L, natomiast Boxdel zaraz po niej podziękował widzom za wynik.
Dzięki widzowie za dzisiejszą transmisję. trzydzieści pięć tysięcy ludzi w piku. Jutro dwanaście tysięcy ludzi ponad na arenie. Będzie fajnie. Kozak. Dziękuję. Pozdrawiam i dobrej nocy życzę. Do zobaczenia jutro.
Zdecydowanie ciekawy jest wpis dołączony do tej relacji. Tutaj cytując, kiedyś nie miałem, później miałem, później znowu nie miałem, życie jest przewrotne. Życzę każdemu, żeby wychodził z życiowych dolin. Nigdy się nie poddawajcie, pracujcie, nie patrzcie na podcinaczy skrzydeł. Wszystko się da, ale trzeba zapierdalać, kombinować i mało spać, żeby później móc się znowu wyspać. Wyciągając jednak mimo wszystko dla nas tutaj ciekawsze informacje z tej transmisji, to aferki nie odbyły się ze względu na ukończone siedemdziesiąt pięć procent studia oraz dodatkowy fakt, że w czwartek był mecz reprezentacji. Sam format jednak powróci wkrótce i od razu z dość ciekawą konfrontacją.
Po gali odpalamy studio aferek, nowe studio, ogromne studio na dziesięć osób. Będą debaty, będzie grubo. Przyszykowanego mam już live'a i gościa Pawła Tyburskiego na transmisji aferkowej, gdzie będziecie mogli zapytać go o całą tą aferę stricte fundacyjną. Ja oczywiście będę pytał o to, co wy będziecie chcieli. Paweł będzie się bronił. Do tego będzie również Marcin Wrzosek, myślę, bo też z nim rozmawiałem, on bardzo Pawła nie lubi. Tak więc po gali bardzo mocne aferki, już takie stricte ze świata influencerskiego oraz fighterskiego, niezwiązane z walką.
Boxdel przekazał również, że obecnie nie dzieje się zbyt dużo w sieci, trochę podkręci i pewnie potem znowu zniknie, bo tak lubi. Drugą ciekawą rozmową było pojawienie się na transmisji Krzysztofa Rozpary, który od gali na Stadionie Narodowym był zdecydowanie mniej aktywny medialnie.
No tutaj widzę, że często się pojawia to pytanie o spra- jak sprawa z Sylwkiem, jak sprawa z Sylwkiem, ale jakaś...
No to ja może skomentuję tylko w taki sposób, że jest skomplikowana i rozwojowa.
Dobrze, dziękujemy za odpowiedź, wyczerpującą, co prawda.
Tak naprawdę wątek spraw sądowych nie był tutaj mocno poruszany, natomiast Boxdel na końcu rozmowy nawiązał również do pseudonimu, jaki pojawił się na czacie w nawiązaniu do włodarza Fame.
Ksywa dla ciebie się powstała, Krzysztof Rozprawa. Śmieszna, mocna ksywa.
Tak, już, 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 już słyszałem, tak.
Tak. Ale ja, ja też powiem tak, żeby, żeby cię już puścić, to chcę jeszcze tylko powiedzieć, że rozprawa z Sylwkiem to jedno, ale ty prowadzisz dużo innych jeszcze rozpraw, takich technicznych i tak dalej, że to nie po prostu ty mówisz językiem prawa i sobie tak po prostu walczysz.
No taka, taka moja rola w fejmie.
To jest Krzysztof. Krzysztof nie jest youtuberem, on inaczej po prostu załatwia sprawy i to jest normalka.
Ale zawsze chętnie wrócę do Arabzora.
No i bardzo dobrze. Trzymaj się, Krzychu. Pozdrawiam cię.
Dziękuję bardzo.
Zmieniamy teraz temat, ponieważ Lexy wyznała, że spotykała się z Sylwestrem Wardęgą. Temat bardziej nazwijmy to pudelkowy, przy czym jeśli działoby się mało w internecie, to pewnie tutaj tytułowy, natomiast dość ciekawy z perspektywy słynnego spisku Lexy i Sylwestra Wardęgi, mającego być wymierzonym w stronę Fame, który nawet znalazł się w treści pozwu Krzysztofa Rozpary w stronę Druida. Oczywiście patrząc na sposób przekazania informacji, czy następnie odpowiedzi, istnieje również szansa, że mamy do czynienia z żartami nawiązującymi po prostu do faktu wykorzystania ich fotografii ze spotkania w ramach teorii o spisku. Natomiast zacznijmy od początku. Wczoraj na kanale M M A Bądź na bieżąco w nawiązaniu do odpowiedzi na pytanie, z kim Lexy chciałaby pojechać na wakacje, ale nie chciałaby o tym po prostu mówić i wskazaniu wtedy na Sylwestra Wardęgę oraz następnie pytanie ukierunkowane na ich wspólne transmisje, Lexy dość zaskakująco odpowiedziała.
Pisaliśmy kiedyś ze sobą, byliśmy nawet na e, kilku randkach, można powiedzieć, ale w sumie nie wiem, czy mogę to mówić. No, on był kiedyś zakochany we mnie. No serio. No tak.
No było takie zdjęcie jedno.
Było.
A to z randki?
No, było, no, był, był, no, była randka. Teraz on ma dziewczynę, więc ja nie chcę tak mówić e, bez szacunku, ale on był kiedyś bardzo zakochany, no.
Sylwester Wardęga w formie instagramowej relacji również dość szybko odpowiedział właśnie na ten fragment wywiadu.
To raczej oczywiste, że cukrzyka zawsze będzie ciągnęło do czekoladki.
Z racji, że dzisiaj gala Fame, no to pojawiła się po ceremonii ważenia okazja do szybkiego skonfrontowania tych słów z Lexy na kanale T V Reklama. Na pytanie o ocenę obecnej twórczości Sylwestra przekazała, że po prostu stać go na więcej, jeśli chodzi o obecne materiały, oraz nie byłaby w stanie związać się z Sylwestrem na poważnie.
Zdecydowałaś, że jednak byś nie mogła się z nim związać bardziej na poważnie.
E, Jego, kurczę, może nie powinnam tego mówić, ale jego włosy śmierdziały. O, te dredy, one są na tej jego głowie już kilka lat i po prostu czuć to i no to mi bardzo przeszkadzało.
Poznaliśmy jednego z zwycięzców loterii Buddy oraz premierę filmu Friza. Na koniec taka informacja w ramach ciekawostki, ponieważ Friz kontynuuje promocję swojego i Wersow filmu na temat wesela. Pokazał wczoraj zaproszenia, jakie wręczali gościom, coś w stylu gazety. Jednocześnie uznali, że użyją tych samych zdjęć, którymi zapraszali gości, żeby zaprosić widzów do kin trzeciego października. No i w temacie kin, filmów, influencerów to pojawiła się również kolejna przebitka filmu na temat loterii, gdzie pojawił się jeden z zwycięzców. Rafał wygrał główną nagrodę i na chwilę obecną nie otrzymał ani samej nagrody, ani równowartości pieniężnej.
Naprawdę coś wygrałem, nie?
Mordo, wygrałeś dom w Zakopanem z Porsche G T trzy R S w garażu!
Zaraz po loterii podjąłem ważne życiowe decyzje. Postanowiłem oświadczyć się i za chwilę wzięliśmy ślub.
Do dzisiaj pan Rafał nie, nie otrzymał równowartości tych nagród. Jeden organ odsyła do drugiego, jeden nie wydaje w ogóle decyzji.
Jak dla mnie to bez różnicy, czy otrzymam pieniądze, czy klucze do domu. No, nagroda jest nagrodą. Ważne, żebym nie został z niczym.
Łączna wartość nagrody to prawie cztery miliony dwieście tysięcy złotych, więc sytuacja zwycięzcy, któremu mogła zdecydowanie odmienić życie, nie jest tutaj ciekawa. Zobaczymy, czy w przyszłości pojawią się inne komunikaty w tym temacie i ile ewentualnie będzie musiał czekać zwycięzca na decyzję co dalej. Natomiast wy, jeśli zostawicie subskrypcję, włączycie dzwonek z powiadomieniami i będziecie prawie codziennie po piątej rano tutaj na kanale, to nie będziecie musieli nigdzie czekać na nowe informacje, co działo się w internecie. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie piątej rano macie tutaj takie treści. W tym miejscu śla się miniatura z wczoraj. Stawcie lajka, możecie następnie podbić materiał, jeśli wam się podobało. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.